Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was z ogrodu. Jest tutaj parę drzewek. Drzewo czereśni. Tutaj jest grusza. Dwie jabłonki. Są kwiaty, trzeba tutaj troszeczkę zadbać. Agawa, rabarbar, bez jest w oddali. Także bardzo fajny kącik. Można tu sobie zrobić rekreacyjny, rekreacyjny zakątek. Ławeczki, można sobie posiedzieć. Tu właśnie jest do naszego ogrodu też rekreacja. Trochę drzew, trochę kwiatów, ale tu Krzysiu już ma fajne plany. Witam Was serdecznie z tego miejsca pięknego. Ogródeczek jeszcze troszeczkę trzeba dopracować tutaj to i owo, ale będzie zagospodarowany. Krzysiu już to ma plan, co będzie robił, także, ale jest gdzie usiąść, można sobie wypić kawkę. Także tam dalej takie odgłosy, bo tam remont trwa, budowa. Tak więc jest jak jest, ale przyjemnie, można sobie usiąść wśród zieleni. Taki ogródeczek dosyć spory, ale tak jak mówię, wymaga zagospodarowania. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
No i jak się mieszka?
Fajnie, super.
No, ale tu masz plany na ten ogródeczek, co?
Nic nie będę mówił na razie.
No tak, żeby nie zapeszać, bo możesz, mogą się zmienić, ale ja już widziałam rysunki, schematy, co tu jest w planie, także fajnie, zanosi się bardzo, bardzo fajnie. Teraz jedziemy po inne sprawunki, rzeczy. Mamy do załatwienia sporo spraw. No jak żeby mogło być inaczej? Pierwsza zupa w nowym mieszkaniu. Dzisiaj robię pomidorową. Tak więc już pomału się pichci. Bardzo fajną mam kuchenkę, taką całą srebrną, z zapalaczami, także super sprawa. Także zupka pomału się gotuje. Zupa pomału się gotuje.
Fajna moja kuchenka, taka nowoczesna, z zapalaczami. Ja już swoją miałam wymieniać na nowym mieszkaniu, a tutaj już nie muszę. Także obiad się pichci. Będzie pyszna zupa pomidorowa. Oczywiście gotuję dla wszystkich. Zjemy wspólny obiad. Tu oczywiście zrobię sobie inaczej, po swojemu, ale póki co jest, jak jest, bardzo ładnie. Muszę powiedzieć, że odnalazłam się w tej kuchni od razu. Także wzięłam się za gotowanie. Fajnie. A tutaj przyjdzie łóżko, muszę sobie kupić łóżko na środek, także jak zrobię zakup, to Wam pokażę. Makaron będzie Goliard, nitki luksusowe. Taki cieńszy trochę ten makaron. Taki był w sklepie. Tutaj mamy dwa sklepy, także w kapciach można do sklepu iść. Super. No i zaraz ugotuję, odcedzę i, i będzie. Ładne te motylki takie są ozdobne na kafelkach. Super, super. Woda na makaron nastawiona. No cóż, zaczyna się normalne życie. Zupa gotowa. Ale pyszności. Mniam, mniam. Mm.